Najmilszy mój, chciałabym w dzisiejszym odcinku swojego kanału poruszyć bardzo ważny temat. Temat, który dotyka nie tylko osób niepełnosprawnych, ale ich chyba w szczególności. Mówię tutaj o samotności. Samotność w życiu osoby niepełnosprawnej czy w życiu osoby z ograniczeniami odgrywa bardzo ważną rolę. Nierzadko jesteśmy samotni na własne życzenie. Wiem, jak to brzmi. To jest zupełnie tak, jakbyśmy na siebie samych tą samotność sprowadzali. I niejednokrotnie tak jest. Bo budujemy wokół siebie mury, jakieś fosy, które wydają nam się słuszne, a wcale słuszne nie są. Bo widzicie, dopóki ludziom czegoś nie wytłumaczymy, nie, nie otworzymy przed nimi drzwi naszego świata, to oni nas nie zrozumieją. Nawet nie będą próbować zrozumieć, bo jak można zrozumieć kogoś, kto nie chce o sobie opowiadać? Bardzo często otrzymuję od was sygnały, że jesteście samotni. A jak można, można nie być samotnym, kiedy właściwie ludzie nas nie znają, bo nie mają okazji poznać, nie mają okazji obalić stereotypu, który sobie stworzyli w swojej głowie. Nie mają takiej okazji. Dajmy im do tego okazji, e, do tego okazję. Spróbujmy wy- wyważyć drzwi świata, który jest naszym pragnieniem, a być może wcale nie jest poza nas, naszym zasięgiem. Być może jako osoba niepełnosprawna musisz tylko wyciągnąć do niego rękę. Samotność też może być traktowana jako przystanek, okazja do przemyślenia swojego własnego postępowania w sytuacji, kiedy na przykład właśnie zostaliśmy zranieni przez kogoś, na kim nam bardzo zależało.
Taka samotność też jest potrzebna, dlatego że daje nam okazję do naładowania akumulatorów tych duchowych. W samotności pomaga modlitwa. Ja wiem, że może to nie jest zbyt dobry, zbyt popularny sposób, ale uwierzcie mi, to pomaga. Modlitwa pomaga zdystansować się do wielu spraw, bo na kim można oprzeć swoje życie? Można oprzeć swoje życie na przyjaciołach, tych ziemskich przyjaciołach, ale oni często bywają zawodni, bo nie mają czasu, siły i tak dalej. A Bóg jest niezmienny. Jezus będzie z tobą zawsze. Potraktuj swoją samotność jako przepustkę do Niego. Bo musisz wiedzieć, że wcale nie musi być tak, że z samotnością wiąże się tylko to, co przykre, niezrozumiałe. Nie. Samotność to również to, co dobre, to, co przemyślane, to, co yy, daje yy, możliwości działania. To od nas zależy, jak my będziemy yy, ją traktować. Czy samotność jest darem od Boga? Nie powiedziałabym. Chociaż może służy do tego, jak już powiedziałam wcześniej, żeby się zatrzymać. Ale czy tak jest na pewno? Nie wiem. Panie mój, gdybym znała Twoje motywacje, dlaczego czynisz ludzi samotnych był samotnymi, byłoby mi pewnie sto razy łatwiej wytłumaczyć tym ludziom, dlaczego nie mogą znaleźć przyjaciół, partnera. Bo niepełnosprawność wcale nas z tych funkcji nie zwalnia. Możemy być partnerami, partnerkami, a nawet ma- mamami. Ale na to przyjdzie czas. Na razie, moi drodzy, chciałabym powiedzieć jedno. E, chciałabym powiedzieć, żebyście nie traktowali swojej samotności jako kary. Nie o to chodzi, by całe swoje życie przeżyć w duchu kary za grzechy naszych bliskich. To jest przekonanie ze średniowiecza. Potraktujcie waszą przyjaciółkę, samotność jako coś, co otwiera was, co otwiera wam nowe perspektywy, co potrwa tylko jakiś czas, co da wam możliwość realizacji. I tu znowu proszę, dajcie sobie czas, dajcie czasowi czas, bo czas leczy rany. Nawet jeśli ich nie leczy, to je zabliźnia. Proszę was, moi kochani, abyśmy się nad tym zastanowili. Tak, zwyczajnie zastanowili. Czym jest samotność? Co ona nam w życiu daje? Jeśli czujemy się samotni. Tak po prostu. Co ci daje twoja samotność?